O, szósta czas. O.
Jest dzień.
Witajcie widzowie, z tej strony taka Superherolka i witam was w kolejnym odcinku na ba...
Ale czemu? Ja też chcę.
Na, na bad... na Badlandach. Na Badlandach.
E, jesteś.
Na ba...
Ja też jestem, U_kasz.
Na... A!
Hello.
A! O, e, nie ma ciebie. Na Badla... <laughs> Na Badlandach i dzisiaj znowu, y, dzisiaj pójdziemy do Netheru po naszą... No co mi się tutaj pchasz? Po, y, do, po hoglinki i też będziemy kopać w naszej wielkiej mojej jaskini.
Tak jest. Ostatnio żeśmy dużo skór z tych hoglinów zrobili.
I, i słuchajcie, subiki, łapeczki do góry, ale, ale, ale dzisiaj będę używała tylko o, tylko siekierę, dobrze. On jest. Chyba jest z naszej tajnej bazy.
Jak tylko siekiery.
O, słońce wschodzi. Proszę, ja idę do naszej bazy z tym, z obrazem. Miałam zrobić taki wstęp, ale jednak zrezygnowałam. Mam nadzieję, że teraz będzie ciebie słyszeć.
Możesz tego pancerniczka tam sobie zobaczyć.
Pancernik! Jak go nazwiemy? Może pancerniczek? Pancernik?
Czy on w ogóle przetrwał.
No nawet mi nie gadaj, że nie, chyba. Co się zapisało? Ja mam automatyczne skakanie to. Jest!
Jest pancerniczek, no to elegancko.
Jest! Jest, jest, jest mój pan! Nie, nawet go nie wal. Dobra, idziemy do naszego obrazu. Obrazu, naszej wyspy, bazy z obrazem. Szybko. Ja zawsze skaczę, ale nie wiem, przecież ja mam automatyczne. I no, mi to w ogóle nie... Ła! Oj.
Mi tutaj ostatnio...
Tutaj, tutaj.
Ja mam, miałem drabinki. A i nie, nie wziąłem.
Nie mam?
Masz drabinki?
Nie.
A patyki?
Mm-mm.
Ale mam szkarłatny trzon. Mam nadzieję.
Dzisiaj będzie taki obraz. Taki ładny widoczek. Idziemy do tego netheru?
Ja już jestem.
Co? Czemu na swoją córkę nie poczekałeś? Czemu? Dobra. Mam coś złotego? Mam wszystko.
A ja?
Mam.
Budki na szczęście.
Aha, czy jednak masz buty? Czy...
No bo sobie zrobiłem, wiesz?
Aha. Gdzie my to jesteśmy?
Szkarłatny deski.
Czy jakiś gaz na horyzoncie? No nie skacz. Piglin Paska, już słyszę.
Patyk. Patyk. Jak się robi patyki? A tak.
Tam ta po te hogliny.
Tak.
Piglina, to my nie szukamy. A czy tutaj, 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 czy tutaj teraz, teraz, trzy. Chodźcie.
No chodźcie, zieleni. Myszki. No halo. Biegnie jeden.
Hoglin?
Tak. Padł.
I wpadł. No i elegancko, dobra. Bo to, co ja chciałem zrobić... Ojojoj. Mam, mam y, duży problem.
Ba, uspokoił.
Uspokoił się, ale ja chciałem tam właśnie drabinki.
Tak, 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 tak. Gaz pojękuje.
Nieźle oberwałem.
Gasa. Gaz, tata tam jest.
Nieźle oberwałem.
Ta. Ta, tam jest ta gaz. Gaz jest. O nie. Tam jest gaz. Tam jest gaz. Tam, tam jest.
Ja coś wyrzuciłem?
Tam jest gaz.
Zamieniłem sobie. Niepotrzebnie.
Gasik! O nie. Gasik. A!
Ale ładnie mi tam skasował połowę życia.
Co rozwaliła na naszą bazę gast?
Musisz odbudować.
Nie, nie, tylko podpalił ją. Tylko, na szczęście, tylko podpalił, ale nasze śnieżka nie nic wytrzymały. Ogień gasimy. Zawał. No jeszcze teraz nie mogę sobie jeszcze. Zawał serca. Gasty bardzo lubię, ale nie, no bez przesady.
Ja zgniłym mięsem się pożywiam.
Tak. A to dostałam ta zawału. Zawału dostałam przez tego gasta. Obserwować to ja lubię, ale nie, jak wam jeszcze raz mówię, nieposłusznego. Odleciał. O nie, gast jest. Gasik zniknął. Klątwa gasta. Ja tak zniszczę. I to przyjdzie gasik. No nie chumkaj mi tam. Tutaj ogólnie my możemy tylko godzinę, znaczy możemy tylko piętnaście minut y, nagrywać, więc to nie będą takie całe odcinki.
Ja podjadam ogólnie.
Bardzo mi się kończy. Co ja mam w ekwipunku? To ja użyłam nowej się.
Dobra, pożywiłem się.
I...
Mam, mam głód jeszcze.
Y, czemu jest taka muzyka? Co tam jest? Tam, tam. No, co nie da się przybliżyć. Wiecie co? Tutaj idę. Escape. Wy tego nie widzicie, ale ja tutaj daję na przy... Nie, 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 na przybliżenie. Do góry, do góry. Tam, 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 tak się pali i tutaj w ogóle jakieś strumienie.
Dobra, skończył mi się głód.
Znowu daję pas. Escape, escape, ustawienia, pole widzenia normalne.
Ale, mm, takie, takie, takie. No nie, będzie wam to przeszkadzało. O kurczę.
A, bo tu, tu jest taki motyw, że one mogą tędy przejść. Ciekawe, że, że żaden tędy nie przeszedł.
Hmm, no ma.
Czy on, one są za szerokie i spadają?
Za szerokie i spadają. Ale co?
No tędy, tym naszym mostkiem.
Tym naszym mostem właśnie... Coś się o to ma.
Mogłyby przejść przecież.
Co?
Ewentualnie mogę zrobić tak, że netherrack mogę zrobić o. Mogę o, o, obudować. Po prostu. O, taką bramę mogę zrobić.
Aha. Ja teraz, ja teraz nie mogę ich tam przywołać. Byczki.
O.
Byczówki. No byczki. Byczki. No halo. No Boże. Ma, jest, są dwa małe dziczki. A, atakuje jakiś mały. Nie? Idzie mały. Ła! Mały, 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 mały. Taki sześć, no. Nie wracaj. Chodź, chcesz? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Co ty, co ty robisz?
No, robię takie coś, żeby po prostu mały może przejść, a, a duży.
No halo.
Ja bym chciał te, te grzyby właśnie pozbierać.
To ja by ciebie osłaniać. A ta patrz, ja się wezmę na Lianę, bo ona mi uratowała ostatnio życie. Przed gastem złym. Jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to... Ej. On jest... Nie, no zniszczyłam sobie Lianą. Lianą. Nie? Co, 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 co? Nie, dobra, nie ma nic. Y, do tej liany dam sobie tutaj. I ma tam... Halo. Mały przeszedł.
Walczysz z nim?
Tak, malutkim. Ucieka. Ale ucieka. Ten mały. Ten duży nie poszedł. Byczku. Byczku. Biegnie.
Duży czy mały?
Duży.
O, o.
Padł! Mamy dwa! Czy będziemy mogli rozmnażać?
Tak, tylko tutaj nie ma żadnego grzyba.
No a co tam myślałeś, że u was mamy?
A tutaj mam ten. Siekiera.
Wiecie?
Ale nie, nie, nie mam patyków, tak?
Wiecie, mi się zaczęłam ze sobą łóżko, nie. Boże, jak tam się wtulają. Wow, a tutaj lawa. Ale nether jest super.
Nie mam kamienia, no co za dziadostwo.
O. Super, przyda mi się. Super, przyda mi się to coś. Oj.
Ja sobie też po tych lianach tutaj, a tam są pigliny. Dobra, czyli te, te hogliny tutaj się ogólnie będą generować. No i, i tutaj no.
Lista tam poszedłeś. O, to jest
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
mieście Minecrafta. Mały jest.
No ja zobaczę, nie tutaj wpadnie.
No gdzie uciekasz? Gdzie? Grzybek, muchomorek. O, to jest zombie. Muchomorki próbujemy.
No, któreś, poczy... znaczy muchomorki nie, spaczone albo...
To jest mały. Ej, ty. Chodź. Uciekł. No nie.
Tu jest ich mnóstwo.
Nie. Bo zombifigowany, ale mi nic nie zrobi, jeśli go nie uderzy. Ta, jesteś tam w netherze? Bo się zgubiłam.
Tak, jestem tutaj, wyszedłem na tą otwartą przestrzeń.
No to otwarto tam z tyłu.
Tak.
Gaz pojękuje. Boże, jak ja się wystraszyłam. No co mnie mały? Zabiłam tamtego małego.
No dobra, aha, on tutaj strzela faktycznie.
Gast? Gaz! Gasik, gasik, gasik. Nie ma go.
Jeszcze są, są pigliny.
Gaścik. Nie, bo gaścik jest tuż.
Dużo ich tutaj.
Czemu na dachu jest mały, mały? Gasimy ogień.
A tutaj jest złoto.
Ej, ciemniej jest. To nie jest złoto. Tak, to jest złoto.
Nie mam, nie mam tego kilofa, ale heca. Dobra, ja chyba uciekam, bo mam tylko siekierę.
Liście Minecrafta.
O, tutaj też mam coś. Tak.
Nie mam żarcia. Szybko.
Tutaj są muchomorki.
A, a. A, han, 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 han.
Oho.
A tutaj wysadzimy dookoła tej bazy naszej. Ładnie nam tutaj podpalił. Ej, wiesz co, bo tu jest odkryty jest ten.
O nie.
Tam odkryty, trzeba trochę więcej kamienia. Tutaj, dobra, tutaj jest okej.
To, to Ghast. I to ta, ta, gdzie tata jest nasza? Ty tutaj jesteś, dobra, już dostałam zawału. E, to było?
Tylko nie, nie widzę, gdzie,
Co to za muzyka? Proszę mi tak...
gdzie jest to nasze wejście. Tam jest, okej.
A gdzie ta idziesz?
No tutaj chciałem.
A. Czyli jak się... No, no dobrze.
Uciekam. Może być noc, także ostrożnie.
To jest siekiera w łapkę.
Oczywiście.
No ja oczywiście spadła. To może byśmy tak sobie teraz ta powalczyli. Proszę.
Chodź spać.
To powalczymy sobie w następną noc.